Witam w OPOTRIX, radioaktywne opowiadania. Tytuł odcinka: Pomykałka krótka o zaburzeniu, zaczynamy. Szedłem pod wiatr i pod wulgarne pyskówki. Cholery leciały i chuje nazbyt czułe. Mnie to jednak nie pierdoli. Jestem jak letnia koszula pełny dziur, przez które obelgi wlatują z jednej strony, a wylatują z drugiej. Ciało miało silną aurę, podobno koloru indygo. To chwiejny charakter, artystyczna dusza i klątwa na całe życie. Biedny denaturat demonom nie dawał rady. Były silniejsze od supermocy ściemniania dziennego o mocy czaszki i piszczeli. Od relaksatora ustnego i paliwa do maszyny zagłady szczurów piwnicznych. Wiatr nie ustawał. Fryzura zdawała się być jak chorągiew zdradliwa rewolucji francuskiej na głowie z postępującym leczeniem tabletkami z treścią deistycznej przysięgi. Wyznanie niewiary po 33 latach wiary było tak trudne, jak kiedyś uwierzenie w Boga. A mówią, że z góry schodzi się lżej. Kłamali. Przez chwilę za namową wróżby z telewidza chciałem się turlać w dół do poziomu upewnionego ateisty z orderami za walkę z ciemnotą. Nie było jednak szans, by się zatrzymać bliżej niż na pozycji cynika pesymisty z depresją. Strata mogłaby być większa niż się wydaje. Godzinami bym płakał przez tę pomyłkę, przez tę hańbę, przez moją wiarę w strachu, że może kiedyś znów uwierzę. To była moja fobia. Ksiądz na plebanii znowu się masturbuje. Wiem, bo mam lornetkę. Przykry widok dla wiernych, ale dla ateisty już mniej. To było do przewidzenia. Tendencja kościoła po żydowskiej schedy była pikująca, jak kierunek upadku Menela po wypiciu 8 denaturatów. To od jakiegoś czasu w naszym państwie wymagało dyplomu magistra. Inaczej czary ochronne nie chronią od śmierci, od przedawkowania trucizny. Nie patrzyłem zbyt długo. Jakoś sceny obsceniczne mnie nie kręcą. Z zakonnicami byłoby ciekawej. Czułem, jak wiara mnie opuszcza. Przez cienki komin ulatuje zabita cyklonem B. Dobrze, ale do rzeczy. Leczenie chorób jest ryzykowne. Szczególnie tak wtopionych w scenerię upadku. Byłem klaunem. Nie było mi tylko do śmiechu. Już wyśmiewanie nie jest wibratorem, co zawsze da rozkosz. To kryzys twórczy. Czas na zmianę leków i lekarza. Nie przeszkadza mi nawet, że w drzwiach nie ma klamek, a w środku okien. Było to mi obojętne. W końcu identyfikowałem się z brakiem identyfikacji. To pewnie efekt lobotomii. Tak, kochana lobotomia. W końcu można poznać, co to szczęście. Tak, to jest wynik nowoczesnego szczęścia. Hurra!